Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie witam w niedzielę z Trójcowa. Jak widzicie, dzisiaj mamy niesamowity dzień, dzień pikniku trójcowskiego pod hasłem Bądźmy razem. Jak dobrze wiecie, przez te dwa ostatnie lata nie udało nam się zorganizować festiwalu tego czerwcowego, dużego, ale my się nie zrażamy i chcemy być razem dzisiaj na Trójcowie. Dlatego, jak widzicie, już rozpoczęły się działania, już rozpoczęliśmy nasz piknik, który potrwa cały, cały wieczór. Serdecznie chciałbym Was zaprosić. Zobaczcie, co już tutaj mamy dla Was przygotowane. Oczywiście kasa, kasa, bo przecież bez kasy nie da się zakupić dobrych rzeczy. Widzimy tutaj listę dań, które tutaj nasi parafianie przygotowali. Pieczony prosiak, kurczak z grilla, golonka z bigosem, golonka, kiełbasa z bigosem, kiełbasa, kaszanka, żurek z jaki i wiele, wiele jeszcze innych dobrych pokarmów. Przy okazji chciałbym serdecznie podziękować wszystkim sponsorom, którzy nam podarowali te produkty. Słuchajcie, tutaj oczywiście picie i lody prawdopodobnie, jeżeli będziemy już tak zmęczeni, kiedy będziemy tutaj biegać, szalać, bo dzieci też mają bardzo bogatą ofertę, to będziemy mogli się trochę ochłodzić. A tutaj koło fortuny. Każdy los wygrywa. Zobaczcie, dużo, dużo, dużo ciekawych propozycji dla dzieci, dla starszych, dla młodzieży. A więc zapraszam serdecznie do wzięcia udziału również w Koło Fortuny. Tutaj już panie pierwsze zaczynają właśnie grać. I tak, dokładnie, tak. Idźmy tutaj, słuchajcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, tutaj panowie przygotowują posiłki. Zobaczcie, golonki, niesamowite te trójcowskie golonki. Dzięki dobroci państwa Muliców możemy i również rozsmakować się w tych dobrociach. W tym roku nowość pieczony prosiak, a więc, moi drodzy, warto chyba skorzystać z zaproszenia i przyjść. Zobaczcie, tam w oddali przygotowuje się nasza polska szkoła, a więc już niedługo będą i zabawy dla dzieci. Tutaj oczywiście jest też dmuchany zamek dla nich. Tutaj widzimy w oddali stoisko z ubraniami, z polskimi napisami. Warto, o właśnie, i dzieci tutaj bawią się, a pilnuje porządku nasz pan policjant, nasz pan parafianin, pan Janusz, który będzie tutaj nam towarzyszył i dzięki temu możemy czuć się bardzo bezpiecznie. A więc jeszcze raz, kochani, zapraszam Was. Spotkajmy się dzisiaj na Trójcowie, bądźmy razem. Szczęść Boże!